Pierdolco, przez ciebie się rozbiliśmy, ty masz gówno zamiast mózgu czy co? Korwa, to ty ciągnąłeś za tą fikośną linkę, a jak uważasz inaczej to ci wpierdolę to do tego czegoś przypominającego głowę. Taka korwa, nie moja wina, że masz gówno, nie łocia, ja tylko pociągnąłem za tę linkę z napisem nie ciągnąć pod żadnym pozorem, bo łoć się rozleci, a jak uważasz inaczej to cię tak wrocham, że twój pies cię nie pozna. A, a, a gej, tylko żartowałem, dobra, idę się rozejrzeć. I tak uważam, że jesteś gejem. Ale mnie ten gej wkorwił, nie po to pisze nie ciągnąć, na pewno nie po to, żeby trzy osoby pod rząd ciągnęły o jakiś dom dziwnie i wani stąd tropem. Zobaczę, może właściciel ma łoć do pożyczenia. Pok pok, jest tam jakiś gej. Po śnie przeszukaniu domu i skonfiskowaniu pieniędzy, narkotyków, papierosów, broni i odkonfiskowaniu gejowskich filmów jestem gotowy do zdobycia jedzenia na tej palmie. O korwa ałała, jest to o wiele trudniejsze niż się myśli, bo chyba pięćdziesiąt kilo marychy nie jest w stanie osłabić mojej koordynacji. Albo to tysiąc i połowa litra dziewięćdziesięciopięcioprocentowego bimbra własnej roboty, no chyba nie. Okretnka na straży.
Co korwa okretn przy bramie, wiesz co, pierdol się, pierdol się i nie wracaj.
A po co rozmawiać z dziwkami, spierdalam. Nie za wielka ta wyspa, ciekawe co jest za tą gorką. O, jakaś jaskinia. Ło korwa, czy ty jesteś tym sławnym nekrofilem ksarspermą, tylko w dziwnym gajerko? Nie korwa, wszyscy mnie tak nazywają, mam tego dość. No coż, to nie ja. To kim jesteś? E, nie jesteś pedofilem, prawda? Nie, nie jestem debilowrał. Więc kim jesteś, bananie? Nie jestem bananem, nie widzisz tego napisu nad moją głową, nazywam się Morgan, zapamiętaj, dał nie jeden. Wow, ile to sław, to sam Hitler, mogę dostać autograf. Spierdalaj kozi bobko, bo będziesz zabawką tego nekrofila z zawzgorza. Aha, tylko to nie jest ten sławny nekrofil, tylko jego bliźniak Morgan. O korwa, nie wiedziałem, więc to nekromanta, to tak mnie ożywiło. O korwa, zacinam się, aktywowałeś mój program autodestrukcji. Spierdalaj, kto nie Żyd taki jak Łukasz S Z gwiazdka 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 gwiazdka. Aha, ha, ha, każdy daje się na to nabrać, ci ludzie to jednak kretyni, cześć frajerze, ja nie mogę, jaki dał na ha ha ha.
Suche gut gebauten achtzehn bis dreißigjährigen zum Schlachten. Der Metzgermeister.